Franki i Frank. To my!
To my!
Witam wszystkich, jestem Franki.
Tak, ja też wszystkich tam witam. Jestem Frank.
Mhm.
Tak, bo bardzo chciałem powitać tych, co oglądają, i tych, co nas nie oglądają, i każdego na całym wielkim świecie, i wszystkich poza całym światem.
Wiesz, myślę, że powitałeś już wszystkich, Frank.
Nie chciałem nikogo pominąć.
<laughs> Jasne.
Nie chciałem pominąć tych, co na nas patrzą, ani tych, którzy nie patrzą. A może jest tam jeszcze ktoś, kogo...
Dobrze, dobrze.
Tak?
<laughs> A więc Frank i ja mamy dziś dla was zabawę.
Tak, tak, to jedna z moich ulubionych.
I jedna z moich ulubionych także.
Mhm. Taniec zamrażaniec.
Taniec zamrażaniec.
Tak, to świetna zabawa.
Właśnie.
Ale mam jedno pytanie w tej właśnie sprawie.
Tak?
Jak się bawi w ten taniec?
A, dobrze, więc włączamy muzykę i sobie tańczymy.
Mhm.
A gdy przestanie grać, stajemy jak zamrożeni.
A, tak, to dlatego to się tak nazywa.
Mhm, tak właśnie.
Dobra, dobra, już wiem.
No, to możemy zacząć?
Tak.
Dobrze, to uważaj. <clears throat> No, muzyka! Stop! Tak, to była wspaniała muzyczna zabawa. Chodźmy.
Tam nie ma.
Frank?
Tak?
To koniec.
Wiem, nie ma muzyki.
Już się
Tak, bo zabawa się skończyła.
Jestem zamrożony.
Ty...
Cii.
No, jak chcesz.
Nie ma muzyki.
Ech.
Nie ma.
Zbieram się.
Nadal nie ma.
Tak.
Stoję bez ruchu. Takie zasady.
No to możesz je teraz złamać, Frank.
Dobra.